Dziś w kolejnym odcinku porozmawiamy o podwójnych standardach Platformy Obywatelskiej, czyli to, jak Platforma Obywatelska krytykowała PiS, a dzisiaj realizuje właśnie to samo. O czym mowa? Mowa o dyplomatołkach. Zapraszam.
Okiem Cezara.
O co konkretnie chodzi? A chodzi o ostatnią wizytę premiera Donalda Tuska w Turcji. Premier Donald Tusk mówił tak.
Dzisiaj w czasie naszej rozmowy, panie prezydencie, potwierdziliśmy, że przyjaźń polsko-turecka, bliska współpraca w dziedzinie obronności, w gospodarce, w rozwiązywaniu geopolitycznych dylematów ma bardzo silne i trwałe fundamenty.
Czyli premier Donald Tusk stał się przyjacielem Turcji, stał się przyjacielem prezydenta Erdogana. I można by powiedzieć, co w tym dziwnego? To jest w końcu sojusznik NATO, jedna z silniejszych armii na świecie, o ciekawym położeniu geopolitycznym, istotne państwo na mapie świata. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, co Donald Tusk jeszcze mówił kilka lat temu, krytykując działania Prawa i Sprawiedliwości. O co chodzi? Zdaniem Tuska prezydent U S A wykazuje ponadczasową niechęć zarówno do Unii Europejskiej, jak i NATO. Zaś jego otwartość wobec takich ludzi jak prezydent Erdogan jest dość znacząca i wyraźna. Czyli Donald Tusk krytykował Donalda Trumpa za relacje z prezydentem Turcji. Jak by to dzisiaj nazwać w kontekście tego, co sam Donald Tusk mówi? Czy to nie jest tak, że kiedy Donald Tusk chciał się dostać do władzy, to krytykował mimo to, że nie było to zgodne z polską racją stanu? Nie powinien krytykować właśnie działań Prawa i Sprawiedliwości, które zmierzały do zacieśnienia relacji z, z Turcją, do współpracy. To krytykował za, za to Prawo i Sprawiedliwość, dzisiaj sam realizuje właśnie taką politykę. Można by powiedzieć, czy to jest prawdziwy przywódca, czy to jest osoba wiarygodna, osoba, która działa zgodnie ze, z dobrą wolą, działa w imieniu bezpieczeństwa, czy w interesie bezpieczeństwa państwa polskiego, czy tylko działa w interesie partii, która wówczas miała taki, a nie inny zysk właśnie z tych słów, które na pewno nie budowały relacji i na pewno nie ułatwiają dzisiaj rozmów przedstawicieli rządu w osobie Donalda Tuska właśnie prezydentem Erdoganem, bo łatwo jest do tych wypowiedzi wrócić. Ale dobrze, to nie chodzi tylko o Tuska. Kojarzycie takiego posła, co prawda szeregowego, ale znacząca jego wypowiedź, nazywa się Marcin Bosacki. Tak, to jest ten poseł, można powiedzieć kolega ze szkolnej ławki Komisji Pegasusa Zebaczyńskiego. Bosacki mówił tak. Erdogan jest wzorem Kaczyńskiego. Tureckie wybory to dla Polski kluczowa lekcja. Czyli co? Marcin Bosacki, który jeszcze siedem lat temu mówił takie słowa, nie wiedział, co czyni? Dlaczego tak się pomylił? To jest kolejny przykład polityka Platformy Obywatelskiej, który nie ma zielonego pojęcia o polityce międzynarodowej. Jego słowa, które właśnie wypowiedział kilka lat temu, dzisiaj mogą być używane w dyskusji między y, przedstawicielami y, prezydenta Turcji, czy właśnie premiera Donalda Tuska. I tutaj taka wisienka na torcie, poseł Michał Szczerba, znacie go, może nie jest koniecznie z dobrej aktywności, ale jest na pewno postacią znaną. Mie- mianuje się politykiem, który zna się niby na polityce międzynarodowej, ale poza tym, że nazywał Trumpa, czy przezywał, czy go wyzywał, że powinien znaleźć się na śmietniku, również ma incydent z Erdoganem, który mówi, że to symbol zejścia z europejskiej drogi. Pucz to pretekst do uwięzienia tysięcy niezależnych sędziów. Czyli Michał Szczerba jeszcze kilka lat temu również atakował prezydenta Erdogana. Dzisiaj Donald Tusk mówi, że to jest jego przyjaciel. Pytanie jest takie, gdzie jest dzisiaj ten Szczerba, jeżeli miał takie przekonania? Jeżeli uważał, że to, co mówi, jest słuszne i miał rację, to gdzie dzisiaj on jest? To kolejny przykład właśnie po tym, jak wyzywał Donalda Trumpa, że taka osoba nigdy nie powinna zajmować się polityką zagraniczną. A wiemy, że w, w Parlamencie Europejskim tutaj chce być specjalistą od, od relacji ze Stanami Zjednoczonymi. Atakował dzisiaj naszych sojuszników, obrażał ich wręcz. To nie jest osoba godna i wiarygodna, aby budowała relacje i bezpieczeństwo Polski. Ale to nie jest ostatni przy, przykład, który chciałem dzisiaj Wam przedstawić. Kolejnym przykładem już jest Leszek Miller, który to cztery lata temu pisał tak. To jedna z większych kompromitacji prezydenta Dudy. Z Turcji apelować o poszanowanie praw człowieka na Białorusi. Czyli Leszek Miller atakował prezydenta Dudę za to, że ten spotyka się z prezydentem Erdoganem. Oczywiście wtórował mu e, znany krytyk Krzysztof Luft, który to również śmiał się z Andrzeja Dudy. Ile to było śmichów, chichów, a gdzie dzisiaj są ci panowie? Gdzie oni dzisiaj krytykują Donalda Tuska za to, że ten nazywa Erdogana przyjacielem? Mam czasami wrażenie, że elektorat Platformy Obywatelskiej szeroko pojęty ma naprawdę duże problemy z rozdwojeniem jaźni. To nie jest ostatni przykład. Tutaj przy, przy okazji pan redaktor Szubartowicz pisał sobie trzy lata, dosłownie trzy lata w marcu, trzy lata temu tak. Prezydent Erdogan, prześladowca sędziów i dziennikarzy, nazywa prezydenta Dudę swoim przyjacielem. Gdzie dzisiaj jest pan redaktor Szubartowicz? Ja pozwoliłem sobie wejść na jego profil, nie widziałem słowa krytyki od, w kierunku Donalda Tuska. Czyli jeżeli wtedy prezydent Duda spotykał się z prezydentem Turcji, to pan redaktor krytykował pana prezydenta Dudę wówczas za te e, spotkanie. Dzisiaj nie słyszę tej krytyki. Dlaczego? Czy stosujemy podwójne standardy? Czy sytuacja się zmieniła, jak ktoś to powie? No nie. Tak jak w sprawie resetu i innych decyzji politycznych, jasno trzeba powiedzieć, która ze stron miała rację, a która się pomyliła. To Prawo i Sprawiedliwość prowadziło tak politykę, aby państwo polskie było silniejsze. Natomiast wówczas Donald Tusk i cała jego zgraja, będąc w opozycji, atakowali polskich ministrów, atakowali prezydenta, podważając jego zdanie tylko po to, aby osiągnąć większe poparcie w nadchodzących wyborach. To nie jest odpowiedzialne, bo są sprawy, tak jak właśnie relacje międzypaństwowe, które powinny dla nas wszystkich być racją stanu. Dla Platformy Obywatelskiej nie były, bo jeżeli dzisiaj ktoś powie, że sprawy się zmieniły, że trzeba teraz inaczej oceniać, to znaczy, że się pomylili wówczas co do ocen. Znaczy, że tak samo powinni być krytykowani, że są krótkowzroczni, że znowu nie mieli racji. Ale elektor- elektoratowi Platformy czy dziennikarzom T V N u to nie przeszkadza. Oni nie zapytają, co się zmieniło przez te kilka lat, że nagle to prezydent Turcji dla Donalda Tuska jest przyjacielem, gdzie wiele lat go krytykował, czy atakował wręcz Prawo i Sprawiedliwość za to, że właśnie budowały relacje z prezydentem Erdoganem. Hejder Pablo Morales, który, któremu Platforma Obywatelska płaciła środki właśnie za tą jego działalność internetową. I on pisał tak: Duda wybrał się odwiedzić Erdogana. Nie dość, że tam nikt nie zada mu krępujących pytań, to jeszcze podziela się, podzielą się dorobkiem w kwestii kobiet, praw kobiet, demokracji czy praworządności. Ja chciałem zapytać, gdzie jest pan Pablo Morales? Czy potrafi skrytykować Donalda Tuska? Czy znaczy, że wtedy mu może ktoś zapłacił za te tweety, to dzisiaj już mu nie płacą za inne, dlatego nie powie, co uważa? Problem polega na tym, że to również jest kwestia pewnej opinii publicznej, budowania właśnie tej opinii i wpajania ludziom z, spod znaku ośmiu gwiazdek, że polityka, którą prowadził Prawo i Sprawiedliwość, była zła. Dzisiaj po czasie się okazuje, że przyznali rację Prawo i Sprawiedliwości, bo robią dokładnie to samo, za co krytykowali Prawo i Sprawiedliwość. I to są fakty. To nie jest kwestia mojej oceny, tylko faktów, które ich słowa właśnie mówiły wtedy co innego, a dzisiaj robią zupełnie odwrotnie. To pokazanie, że po raz kolejny, tak jak Donald Tusk nie jest wiarygodny w swoich obietnicach wyborczych, w swoich konkretach, w zapowiedziach, tak samo nie jest wiarygodny w tym, co mówił na temat polityki międzynarodowej. Wiele osób mu wierzyło. Dzisiaj, kiedy ma czarno na białym, pytanie, czy dalej mu będą wierzyć. Niestety obawiam się, że jest grupa osób, które nawet jakby pokazać, że działał w sprzeczności z interesem Polski, działał wbrew nawet konkretnym osobom, oni tak nie uwierzą. Na końcu jeszcze przypadek profesora Wojciecha Sadurskiego. Wielu moich kolegów, koleżanek po, po fachu, w tym przyjaciół, gnije w więzieniach w Turcji. Polski prezydent cieszy się na widok ich kata. Pytanie jest, gdzie dzisiaj jest profesor Wojciech Sadurski? Czy ma na tyle odwagi, żeby wypomnieć te słowa również Donaldowi Tuskowi? Każdy już jest przy swoim korycie i nagle już przestało im przeszkadzać to, co opisali jeszcze kilka lat temu. To pokazuje brak wiarygodności, brak dobrych intencji, brak dbania o Polskę, o rację stanu. To tylko pokazuje, że oni to traktowali instrumentalnie, aby zmienić w Polsce władzę. Dzisiaj z tego Polacy mogą ich jasno rozliczyć. Pytanie, czy to nastąpi, ale tego typu przykłady są jaskrawe, jednoznaczne. Nie ma tutaj co oceniać, tutaj nie ma co e, dyskutować. Wystarczy zestawić ich czyny, słowa, one same za siebie mówią. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, zostaw komentarz, daj znać, co na ten temat myślisz i do zobaczenia w następnym materiale.
Okiem Cezara.